Masa zmian i nowości, nadchodzące wydarzenia, darmowe nagrody dla każdego, w tym darmowe skiny, pakiety, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy w nowym sezonie czwartym chcielibyście nagle dostać tyle fałdolców, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Nowy sezon czwarty w rozdziale 5 Fortnite'a jest już dostępny od ładnych paru dni i trwa w najlepsze, a wy w komentarzu możecie napisać, jak na razie po tych paru dniach oceniacie właśnie obecny sezon. Natomiast my na samym początku przechodzimy do tematu nowego starter packa, ponieważ no, dużo osób zastanawia się, kiedy nowy starter pack pojawi się w Fortnite'owym sklepie, no i odpowiedź na to pytanie brzmi w środę. I właśnie, moi drodzy, w najbliższą środę będzie dostępny właśnie nowy starter pack z nowego sezonu, no i oczywiście oznacza to też, że właśnie do środy możecie zakupić jeszcze ten stary właśnie starter pack z poprzedniego sezonu. Od razu przechodzimy dalej do bardzo ciekawej rzeczy, która też już niedługo nadchodzi. Mowa tutaj o nowych dwóch trybach właśnie z Marvelem. No i obydwa te tryby będą zawierały właśnie mityki Marvela, które kiedyś były dostępne. No i przy okazji, no to będziecie mogli w takowych trybach wybrać, czy jesteście właśnie bohaterami, czy może bardziej złoczyńcami. Także według mnie naprawdę bardzo ciekawa sytuacja. Zobaczymy dokładnie, jak te tryby będą się prezentowały, no i zapewne zostaną one wprowadzone wraz z jakąś większą aktualizacją. Natomiast no, z większymi aktualizacjami zostaną też wprowadzone bardzo ciekawe rzeczy. Chociażby właśnie nowy mityk, czyli właśnie mityk Gwenpool, który generalnie no to miał się już pojawić w grze, co jest nawet na oficjalnej stronie Fortnite'a, że no niby możemy sobie już to znaleźć i tak dalej, ale finalnie no okazuje się, że jednak nie. Jak się okazuje, no to przy najbliższej aktualizacji właśnie takowe no mityki Gwenpool się pojawią. Także według mnie też bardzo ciekawa informacja. Poza tym wszystkim, no to wiemy, że właśnie Fortnite będzie miał swoje urodziny. No i jak się okazuje, no to obecne urodziny Fortnite'a, czyli siódme, które pojawią się mniej więcej właśnie za miesiąc, no to generalnie mają być właśnie no, na tak zwanym motywie galaktycznym. Jak się okazuje, no to otrzymamy właśnie Flareguna, przy okazji no to właśnie prezenty, oczywiście powróci całkiem sporo właśnie starych rzeczy, otrzymamy nowy bus bojowy, następnie jakieś specjalne galaktyczne ciasto, jak i również wyzwania. Przy okazji no to pojawi się również nowy medalion, o którym już raz mówiłem i będzie to medalion, który będzie nam właśnie dawał specjalne baloniki. No, także tak to się prezentuje. No i urodziny Fortnite'a w tym roku zapowiadają się naprawdę mocarnie. Natomiast jeszcze tak do końca dokładnie nie wiemy, kiedy się pojawią, ale raczej można się spodziewać, że będzie to wraz z jakąś większą aktualizacją. Tak samo również, moi drodzy, wraz z jakąś większą aktualizacją najprawdopodobniej w grze pojawią się nowe właśnie lokacje, Generalnie związane z Iron Manem, czyli tak zwane Barn Towele. Jak się okazuje, moi drodzy, no to będzie 9 możliwych lokacji zrespienia się takowych wielkich właśnie Barn Toweli. No i generalnie, moi drodzy, no to będziemy tam mieli w środku po prostu loot, który jest związany właśnie ze Starkiem. Także naprawdę bardzo ciekawie. Oczywiście głównie pewnie będą tam właśnie repulsory Starka, przy okazji no to karabiny Starka, no i możliwe, że coś jeszcze. Także zobaczymy dokładnie też, kiedy zostanie to dodane, lecz no bynajmniej wiemy, że coś takiego nadchodzi i jest to naprawdę mega spoko sprawa. Natomiast, moi drodzy, to wiadomo, w sezonie czwartym pojawiło się całkiem sporo nowych zmian i nowości. Wydaje mi się, że raczej większości osób przez, że tak powiem, te parę dni sezonu już sobie te większości zmian obcykało, czyli no oczywiście nowe miejscówki i tak dalej, i tak dalej. Natomiast również w grze pojawiło się naprawdę wiele darmowych nagród, o których warto sobie tutaj też wspomnieć. Zacznijmy sobie od, moi drodzy, gier rankingowych i w tym sezonie mamy naprawdę bardzo ciekawe właśnie tutaj nagrody, ponieważ mamy chociażby właśnie gwiazdę awangardzisty, czyli naprawdę bardzo przyzwoity plecak i przy okazji mega kozacki kilof, czyli perfekcja. Także wydaje mi się, że w tym sezonie naprawdę warto sobie te właśnie no, nagrody gier rankingowych jak najbardziej odblokować. Natomiast, moi drodzy, no to mamy całkiem sporo więcej tych nagród i to o wiele lepszych niż kiedykolwiek, ponieważ jak się okazuje, no to możecie zdobyć darmowego skina Kataliny i jest on do zdobycia dla każdego, kto właśnie posiada telefon. I może być to telefon z iOS-em bądź też z Androidem. A jedyne, co musicie zrobić, to pobrać właśnie Fortnite'a na takowy właśnie telefon z Androidem bądź też iOS-em. Następnie musicie się zalogować na wasze konto z Fortnite'a i wbić 100 tysięcy expa i to tak naprawdę tyle. Jak to zrobicie, to otrzymacie właśnie cały zestaw Kataliny na wasze konto. No i moi drodzy, to jak coś, to macie we wczorajszym materiale mapki na expa, także to wam może naprawdę ułatwić nieco całą sprawę, bo wystarczy, że pobierzecie Fortnite'a na telefon, użyjecie sobie jednej z takowych mapek i takowego skina sobie dość szybko odbierzecie. Natomiast cały skin jest do zdobycia do końca obecnego sezonu, także raczej każda osoba bezproblemowo powinna go zdobyć. Natomiast, moi drodzy, coś, co jest akurat nieco bardziej problemowe, to właśnie nowy skin, a najdokładniej właśnie skin, którego teraz widzicie na ekranie. Jak się okazuje, no to Fortnite napisał: jeśli graliście w Fortnite od 3 grudnia 2020 do 16 sierpnia 2024 na Samsungu, możecie otrzymać zestaw kosmicznej piękności za ponowne zagranie na tym urządzeniu poprzez Epic Games Store na Androida przed 15 września. Także tak to się prezentuje. No i właśnie możemy się doczytać później, że otrzymuje się tam właśnie cały zestaw, czyli zestaw Space Touch Serenity No i generalnie no to gracze, którzy właśnie korzystali z telefonów i tabletów Samsung, właśnie mogą być uprawnieni do otrzymania zestawu Space Touch Serenity. No i właśnie w skład tego zestawu wchodzi strój Andromeda, przy okazji plecak i kilof Starforge Blades oraz właśnie malowanie. No i aby móc ubiegać się o nagrodę, gracze musieli przynajmniej raz zagrać w Fortnite'a na telefonie lub tablecie Samsung w okresie od 3 grudnia 2020 aż do właśnie 16 sierpnia 2024. No i jeśli uprawnieni gracze pobiorą ponownie Fortnite'a i zagrają w Fortnite na urządzeniu z Samsungiem w okresie od 16 sierpnia do 15 września, otrzymają właśnie zestaw Space Touch Serenity. Właśnie ten zestaw powinien być przyznany do 22 września. Także jeżeli przez te 2 lata, czyli od 2022 do 2024, chociaż raz graliście w Fortnite'a na Samsungu, to możecie właśnie zdobyć darmowy zestaw. Także całkiem w sumie ciekawa sytuacja. Natomiast to jeszcze nie są wszystkie nagrody, ponieważ chociażby gracze już właśnie otrzymali pluszowego Skurkerina na swoje konto. No wydaje mi się, że większość osób właśnie, które grały na takowej mapie D23, już raczej ten plecak odebrało. Natomiast, moi drodzy, poza tym wszystkim, o czym wam przed chwilą powiedziałem, to możecie zdobyć jeszcze kolejny plecak, czyli właśnie plecak Croissanta. A jedyne, co musicie zrobić, to wejść w wasze konto Epic Games na przeglądarce i tam aktywować właśnie specjalne powiadomienia na maila. I kiedy to aktywujecie, to w przeciągu właśnie paru dni na waszym koncie powinien pojawić się ten oto właśnie, no dość ciekawy plecak. Także według mnie naprawdę warto, jakby w sumie nie patrzeć. Tym bardziej, moi drodzy, no to już niedługo mają pojawić się nowe wyzwania, dzięki którym będziecie mogli zdobyć taki oto plecak FNCS-ów, jak i przy okazji specjalną emotkę. Także to też bardzo ciekawa sytuacja. Natomiast spokojnie, spokojnie, moi drodzy, to jeszcze nie jest wszystko, mamy tego więcej. No i obecny sezon właśnie pod względem darmowych nagród naprawdę nas zaskoczył. Ponieważ, moi drodzy, w zakładce Rywalizuj już dosłownie zaraz, bo 21 sierpnia odbędzie się FNCS Cup o właśnie specjalne skiny, czyli generalnie o mistrzynię Kyrę i przy okazji kosmiczną nieskończoność. Następnie, moi drodzy, dzień później, czyli 22 mamy właśnie Champions Tashed FNCS Cupa i po raz kolejny właśnie osoby, które będą tutaj dość wysoko w tabeli, tego skina zgarniają. Następnie dzień później, czyli 23 sierpnia mamy Champion Siren FNCS Cup i tutaj jest to samo. Następnie, moi drodzy, mamy właśnie dzień później kolejnego FNCS Cupa z mistrzowską iskrą. Tutaj po raz kolejny to samo. I mamy, moi drodzy, nowego FNCS Cupa, który będzie też dzień później. No i będzie tutaj do zdobycia nowy skin, czyli Champion Kuno i właśnie Renzo the Champion. Natomiast jak się okazuje, to Fortnite będzie również przyznawało tak zwany FNCS Pickaxe 2.0, czyli dokładnie ten kill z FNCS-ów i będzie on później normalnie do kupienia w sklepie. Także bardzo ciekawa sytuacja. No i co? Bo oczywiście każdemu życzę powodzenia na każdym z takowych turniejów, bo teraz takowe będą właśnie no codziennie, przez właśnie no jakieś 5-6 dni, także No naprawdę będzie tego całkiem sporo. No i generalnie to jak na razie tyle, jeśli chodzi o właśnie te darmowe nagrody. Oczywiście, moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie kanał z dzwonkiem, żeby nie przegapić nowości ze świata Fortnite. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, bądź też nowy karnet bojowy, możecie to zrobić z kodzikiem hexokod, a jak obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać nagroda, a ja postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. Yo!